No i co, przyleciały?
Co? Kto?
Anioły?
Anioły? Anioły, oczywiście anioły są zawsze z nami. Mam taką nadzieję, siostro, że zawsze anioły są przy ludziach.
A za siostra
Ale oczywiście anioły są zawsze przy ludziach, a też często te anioły chodzą na dwóch nogach, mają takie niewidzialne skrzydła i aureole, bo mają takie dobre serca, że dzielą się z innymi.
Ach. Siostra Anuarita Ewa Tutka, dyrektor Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego w Puławach. Witamy bardzo serdecznie.
Witamy.
I
Szczęść Boże,
Szczęść
Angelik,
siostro.
Boże.
Angelika Tomasik, prezes Fundacji Benedyktyński Zakątek. O aniołach już było, to ja może od pani, pani Angeliko.
Witam, dzień dobry.
Właściwie Angeliko. Co słychać w tym benedyktyńskim zakątku? Bo ja was obserwuję. Ja nie wiem, czy wy macie czas na, yy, na modlitwę na przykład, siostro, chociaż siostra pewnie non-stop się modli, a modlitwa serca też jest, bo wy ciągle jesteście zajęte.
Bardzo dziękujemy za obserwację. Tak, oczywiście nasze kalendarze pękają w szwach, ale takich pozytywnych, bo same się nakręcamy, żeby działać, żeby coś robić na rzecz naszych podopiecznych.
Przypomnijmy, że to są dzieci z niepełnosprawnościami, prawda, i ich rodziny.
Tak, w naszej fundacji Benedyktyński Zakątek zajmujemy się dziećmi tylko z niepełnosprawnością. Są to niepełnosprawności w różnym stopniu. Większość dzieci jest ze sprzężeniami, z głęboką niepełnosprawnością, ale mamy wspaniałe dzieciaki, wspaniałych rodziców, więc jak tutaj coś nie robić i nie organizować, tak? To jest tak.
To też olbrzymia satysfakcja pomagać takim dzieciom, siostro, prawda? Bo one potrzebują naszej, naszej opieki, naszego wsparcia, żeby się po prostu czuły jak w domu.
No ale trzeba dużo zrobić jeszcze, prawda, bo potrzeby też są
Oczywiście my staramy się,
Bo to będziemy też mówili o tym.
spore.
potrzeby są kolosalne. Nasze dzieciaki po prostu potrzebują drugiego domu i my w Benedyktyńskim Zakątku staramy się taki drugi dom im stworzyć. Potrzeby są kolosalne. Teraz jesteśmy w trakcie tworzenia ogrodu sensorycznego, takiego prawdziwego ogrodu sensorycznego. Uzupełniamy elementy z placu zabaw, których nie udało nam się jakoś tam wcześniej zrobić. I dlatego też organizujemy wiele różnych akcji, które no, nie będą, w których najwa- nie najważniejsza będzie ta strona materialna, ale przede wszystkim też taka edukacyjna. Przed nami dwudziesty pierwszy dzień, Światowy Dzień Osób z zespołem Downa
Z zespołem Downa.
No, tak.
oczywiście. Przed nami kwiecień, a więc też ten miesiąc taki ważny,
Na niebiesko się świecimy, tak.
Autyzmu.
tak, dla osób z autyzmem.
Z autyzmem.
I tutaj przed nami niebieski bieg z aniołem, którego edycja już będzie kolejna, kolejna, prawda, Pani Angeliko. Ale też to, co nas czeka, a do czego się przygotowujemy bardzo mocno, to koncert charytatywny, który będzie czternastego i już teraz bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. A wystąpią tam dwa zespoły wspaniałe, młodzieżowe.
W mundurach zespół dywizjon i zespół szwadron, więc myślę, że to też będzie takie ciekawe.
I warto też zajrzeć na stronę, gdzie są aukcje benedyktyńskiego zakątka, Pani Angel- Angeliko, i wesprzeć, chociaż siostra mówi nie tylko i wyłącznie o tym materialnym y, wsparciu, ale y, anioły dobroci są też poszukiwane. Te, które chodzą na dwóch nogach i mają duże serca.
E, tak, wystarczy wejść na naszą stronę Anioły Dobroci. Tam mamy nasze wszystkie akcje, które prowadzimy, tak samo jak i licytacje z benedyktyńskiego kramika. Są to twory naszych podopiecznych, naszych rodziców, właśnie tych aniołów na dwóch nogach, którzy przychodzą do nas i nam darują coś od siebie, biorąc udział w licytacjach. Więc no mówię, dzieje się u nas bardzo dużo. Tak jak siostra powiedziała, przygotowujemy się do różnych akcji. Oczywiście naszym głównym, nadrzędnym celem jest akcja edukacyjna, czyli Dzień Kolorowych Skarpetek, ale dlaczego, o kim mówimy, jakie są nasze dzieciaki, jacy są wyjątkowi nasi podopieczni z zespołem Downa, jak są utalentowani teatralnie, muzycznie, osoby z zespołem, które mają spektrum autyzmu, są też to wyjątkowe osoby, mają umiejętności. Myślę, że taki każdy dzień nasz w pracy, też taki dydaktyczny i wychowawczy, zawsze nas stawia na tym, że wychodzimy z jakąś lekcją, tak? Uczymy się od tych dzieciaków pokory, miłości, szacunku do innych osób i wrażliwości na innych.
I do tego wszystkiego zapraszamy tych, którzy chcieliby nas wesprzeć, przede wszystkim osobowo, przez wolontariat. Poszukujemy nowych wolontariuszy z Puław, ale nie tylko, z Lublina, okolic, ale myślę, że też z całej Polski.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś się zgłosi, a mam nadzieję, że tak, to do Puław, do benedyktyńskiego zakątka taki kontakt. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Chciałabym, żeby jeszcze zespół zaśpiewał chociaż chwilę na koniec, siostro, dlatego już tutaj kończymy. My dziękujemy. Mam nadzieję, że dzisiaj jakoś Michała i Kleopatrę zastąpiliśmy, może nieudolnie, ale jednak program się próbowaliśmy, próbowaliśmy i staraliśmy się, więc jutro kolejne, kolejna prawa, para prowadzących.
Ale próbowaliśmy w każdym razie.
My dziękujemy i do zobaczenia w poniedziałek.
Do zobaczenia.
Um.